Kolejny znak, że moi kochani, coś jest nie tak w mojej duszy. Mam znajomą w aptece, która mówi, że dzisiaj ludzie zioła, tabletki na nerwy biorą, idą jak siano. Skąd się biorą dzisiaj nerwice? Ja nie mówię o typowych chorobach, ale mnóstwo z nas jest nerwowych, zdenerwowanych. Dotknij dziś człowieka, od razu skacze na ciebie. Moi kochani, skarżymy się, że wszystko jest ciężkie. Ale dwa przykłady, które się biorą nerwic i bardzo często je mamy. Pierwszy to pycha podpowiedziała nam, że jesteśmy bogami i poustawiamy ten świat po swojemu. Zobaczcie, jak my wariujemy, nawet jak pogoda jest zła, to wściekamy się. Nieraz ustawiamy w rodzinie, w pracy, musi być po mojemu, bo inaczej podeptam, zniszczę. Musi być tak, jak chcę. Moi kochani, dopóki będziemy ten świat ustawiać, to nerwica nas nie opuści, bo go nie ustawimy, a na końcu będziemy samotni, bo z takim człowiekiem nie chce nikt być. Zobaczcie, choroba dzisiejszej Europy. Samotność. Nie to, że sami mieszkają. Samotność. Zobaczcie, jakimi my dzisiaj ochłapami się cieszymy. Co drugi dom, co trzeci. Ja nie mówię, że źle, bo trzeba kochać zwierzęta, ale my zamiast ludzi mamy protezy zwierząt. Bo z ludźmi w relacji nie umiemy wchodzić. I nakupiliśmy sobie protez, które nigdy nie odpowiedzą prawdziwą miłością, bo nie są zdolne do miłości. I drugi znak, że nerwicy, wiele krzyży dźwigamy sami. Ja rozumiem, jak jest małe dziecko, ma 3,5 roku i mówi, ja się siam ubiorę, siama ubiorę. Ale jak mamy 40, 50, 70 lat i mówimy Panu Bogu, że ja siam i siama. Zobaczcie, ile ludzi jest zamkniętych w domach, znerwicowanych, zdenerwowanych na Pana Boga z powodu choroby, cierpienia, rozwodu, różnych rzeczy. Pan Bóg jest winien. A to są momenty, kiedy mocno powinni Go trzymać za rękę. Bo te krzyże bez Boga są nie do uniesienia. Prędzej zwariują, niż je uniosą. I Pan Bóg chce pomagać. Ale ja sam, ja to wezmę na klatę. A potem jest płacz i nerwica. Nie idź z tym sam. Ty nie jesteś sierotą. Ty nie jesteś człowiekiem pozostawionym bez nikogo. Bóg jest twoim ojcem. Boża opatrzność nad tobą czuwa. Tylko pozwól sobie pomóc. Wtedy twoje serce się uspokoi w każdym krzyżu i w każdej sytuacji. Nie kop, nie odrzucaj ręki, którą ojciec wyciąga, by ci pomagać.
I trzeci znak, moi kochani, <clears throat> o którym chcę powiedzieć. Zobaczcie, nie znam was, ale gdybym szybko zapytał, czego wam najbardziej brakuje, czego, to najczęściej mówimy, że nie mam, nie mam. No widzicie, zgadza się, od tego się spodziewałem. Zabierzmy ludziom czas. Sami się stratują i popędzą, jak zwierzęta wystraszone. Pamiętacie tą scenę, jak złe duchy wstąpiły w świnie i popędziły do przepaści i się potopiły? To my dzisiaj tak pędzimy. Nie mam czasu, by się pomodlić, nie mam czasu, by pomyśleć, nie mam czasu, by w siebie zainwestować. Nie mam czasu, by w rodzinie posiedzieć. I nagle okazuje się, że nie mam czasu dla siebie. Że najbardziej okradłem samą siebie, samego siebie. Moi kochani, czas to miłość. I każda chwila naszego życia, mi się bardzo podoba czeski zwrot, że ta chwila, która teraz jest, nasi sąsiedzi w Czechach mówią, to se nevrati. Ona już się nigdy nie powróci. I źle wykorzystany czas, zmarnowany czas. Skutki mogą być tragiczne, ale już nie będzie powtórki, żeby go naprawić. Zatrzymaj się. Znajdź czas też na misję. To od ciebie zależy. Jezus zawsze mówi, jeśli chcesz, mogę to zrobić, ale przyjdź do mnie.